Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pretorskich Opowieści. W tym odcinku skupimy się na serii Darksiders i tutaj opowiem o jednej z ważniejszych postaci występujących w serii Darksiders. Mowa tu o Uriel. Przed rozpoczęciem tego nagrania zachęcam serdecznie do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz jakiegoś fajnego komentarza pod tym filmem. No to zaczynajmy. Uriel jest jedną z ważniejszych postaci w serii Darksiders. Pełni rolę jednego z głównych bossów w pierwszej części oraz jest wiceprzywódczynią sił anielskich. A jej historia jest taka. Niewiele wiadomo o przeszłości Uriel. Wiadomo tylko tyle, że od zawsze trenowała, aby dostać się do niebiańskiej straży, aby walczyć z demonami, gdzie również żywiła uczucie wobec swojego mentora Abaddona. Pewnego dnia do niebiańskiego królestwa przybył czerwony jeździec wojna, który przybył, aby zniszczyć bombę sakramentalną, tajną broń opracowaną przez Abaddona, która zabijała tylko demony. Kiedy wojna dotarł do komory z bronią, tam spotkał młodą, wciąż szkolącą się Uriel. Ta, mimo że wiedziała, że nie ma żadnych szans na pokonanie jeźdźca, postanowiła go zaatakować. Ale wojna uderzył ją płaską częścią swojego miecza, obezwładniając ją. Ten, będąc rozbawiony jej determinacją, powiedział anielicy, aby wezwała go ponownie na pojedynek w przyszłości, kiedy będzie gotowa. Po tych wydarzeniach Uriel trenowała, aby stać się silniejsza i być w stanie pokonać czerwonego jeźdźca. Uriel niedługo potem została najwyższym rangą porucznikiem Abaddona i być może kimś bardziej bliskim. Kiedy Abaddon zaproponował aniołom, aby zaatakowali piekło, to jego decyzja została odrzucona przez inne anioły. Jedynie tylko Uriel była po jego stronie, dlatego uścisnęła jego dłoń i zapewniła go, że zawsze będzie go wspierać. Mimo że była mu oddana, to nie wiedziała, co jej mentor planował. Po tym, kiedy na ziemię przybyły anioły i demony, które rozpoczęły ostateczną bitwę, to Uriel walczyła u boku Abaddona. Jednak kiedy przybył czerwony jeździec wojna, to rozkojarzył Abaddona do tego stopnia, że pochwycił go Straga, wielki generał sił piekła, który go zabił. Śmierć Abaddona przybiła Uriel do tego stopnia, że przejęła dowodzenie nad niebiańską strażą oraz obiecała zemścić się na wojnie za śmierć Abaddona i za wywołanie kataklizmu na ziemi. Podczas stuletniej bitwy na ziemi przeciw demonom Uriel spotkała szarego jeźdźca śmierć, który szukał laski Arafel w celu dostania się do niebiańskiego miasta.
Uriel powiedziała jeźdźcowi, że laska została rozbita na trzy części, a niszczyciel używa jej do napędzenia swojej demonicznej armii. Po odzyskaniu wszystkich fragmentów laski, Śmierć zdecydował się powrócić do niebiańskiego królestwa. Jednak przed powrotem Uriel ostrzegła go, że zabije jego brata Wojnę za to, co zrobił. Mimo że Śmierć próbował ją przekonać, że jego brat nigdy by czegoś takiego nie zrobił, to nie udało mu się przekonać Uriel. Po stu latach od wywołania Armagedonu Wojna powrócił na ziemię, co wykryła Uriel, która nakazała swoim siłom pozbyć się czerwonego jeźdźca. Mimo że wielokrotnie go zaatakowała, to jemu zawsze udało się wyjść z ich starć zwycięsko. Podczas kiedy Wojna szukał fragmentów miecza Armagedonu, Uriel wyzwała go na Nex Sacramentus, oficjalną przysięgę śmierci. Wojna przyjął wyzwanie i wygrał pojedynek, ale kiedy miał zadać ostateczny cios, to tego nie zrobił, co zdziwiło Anielicę. Wojna wyjawił wtedy, że Abaddon to niszczyciel, co zszokowało Uriel. I kiedy jeździec odchodził w swoją stronę, zatwierdził Anielicy, że przysięga śmierci niedługo zostanie spełniona. Po tych wydarzeniach Uriel razem z niebiańską strażą zaatakowali niszczyciela, ale ten okazał się zbyt silny. Mimo tego nie zabił samej Uriel. Niedługo potem przybył czerwony jeździec, który zabił niszczyciela i ocalił Anielicę. Kiedy Abaddon upuścił siódmą pieczęć, Wojna próbował ją podnieść, ale obserwator, który był z nim złączony na życzenie Rady, miał odzyskać pieczęć i go zabić. Jednak Uriel za pomocą miecza Armagedonu zabiła Wojnę, dopełniając przysięgę śmierci i zniszczyła siódmą pieczęć. Kiedy obserwator chciał ją zabić, to czerwony jeździec się podniósł i zabił obserwatora. Uriel następnie pokłoniła się mu, dziękując za ratunek, ale zatwierdziła mu, że jak dostanie rozkaz zabicia go, to to zrobi. Kiedy zatwierdziła odchodzącemu Wojnie, że wszyscy będą go ścigać, to czy będzie prowadzić tę wojnę w pojedynkę. Na co on odparł, że nie będzie prowadzić jej sam, trzymając strzaskaną pieczęć, jednocześnie spoglądając w niebo, gdzie spadały trzy meteoryty, świadczące o przybyciu pozostałych jeźdźców apokalipsy. Jeśli chodzi o jej wygląd, to Uriel jako anielica ma ciało ludzkiej kobiety, która ma srebrne długie włosy, żółte oczy oraz ma ciemną skórę, a na czole ma złoty symbol. Jej skrzydła są koloru złotego. Nosi srebrno-złotą zbroję.
Jeśli chodzi o jej charakter i osobowość, to Uriel jest zdeterminowana, honorowa, ma silną wolę, choć jest niecierpliwa. Jest uważana za największą wojowniczkę piekielnej straży za Abaddonem, wobec którego była bardzo lojalna i żywiła do niego romantyczne uczucia. Po jego śmierci stała się mściwa i poważna, chcąc dorwać czerwonego jeźdźca, którego uważała za najgorsze. Ale potem jak dowiedziała się prawdy, to zmieniła nastawienie do Abaddona, którego zaczęła nienawidzieć, i do wojny, którego zdecydowała się uratować. Uriel ma też pewien szacunek dla ludzkości i jej roli w równowadze, ponieważ była przerażona zniszczeniami wyrządzonymi im i była pokrzepiona, słysząc o możliwości przeżycia ludzi podczas misji śmierci. Jeśli chodzi o jej moce i umiejętności, to Uriel jest zdolnym szermierzem oraz przywódcą. Tych rzeczy nauczyła się od swojego mentora Abaddona. W angielskiej wersji językowej głosu postaci użyczyły. W pierwszej części była to Moon Bloodgood, a w drugiej części była to Mary Elizabeth McGlynn. Dzięki wszystkim serdecznie za obejrzenie tego materiału. Zapraszam jeszcze do innych moich dzieł na kanale. Dodatkowo zachęcam jeszcze do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz jakiegoś fajnego komentarza pod tym filmem w sprawie następnego materiału. Więc do następnego spotkania w pretorskich opowieściach.